Gorsze jest to, że ja wiem, że to jest albo Kuciak, albo Paweł. Proszę nie.
Od razu, że ja.
Kuciak, proszę cię, powiedz, że to nie jesteś ty.
No, on tak zawsze mówi, a później wiesz, co się okazuje.
Nie, Kuciak akurat nie mówi, Kuciak nawet nie udaje, on po prostu bije.
No w sumie też fakt.
Dobra, dobra. Dobra, dobra, Kuciak chyba Paweł jest. Uwierz mi, to nie ja, proszę cię. O, jest Paweł tutaj ktoś.
Przecież ja jestem, no to jak? Miałbym nie być, jakbym miał być ja i kurde ten. Powiedz, jaka jest logika?
No nie wiem, nie wiem. Jakoś.
Jak miałbym być ja i przy okazji obok was chodzi tak obojętnie?
Nie wiem, mam po prostu wrażenie. Ej, do jedynki. Jedynka. Czyli dobra, teraz tutaj.
You're the neighbor.
Pomocy.
Block that door.
Czy ty zginął?
Mhm.
To jesteś typa, okej, wiedziałem, że to ty.
You're the neighbor. You're the neighbor.
Siema. Pytanie, gdzie jest Drayson?
Siema, Wafel.
Aha, Drayson wyszedł, okej.
Bo chciałem powiedzieć taką jedną rzecz.
No.
A nic, bo ja musiałem na chwilę ten i chciałem wejść do gry, ale jak wszedłem, to dosłownie jest cały czarny ekran i błąd uwierzytelniania.